Partnerem odcinka jest BetFan, zakłady bukmacherskie. Z kodem ahito przy rejestracji cashback sześćset złotych. Zapraszam do zalogowania się, do grania i życzę powodzenia.
Polska górą!
Siemano załoga, zapraszam was oczywiście do kolejnego odcinka. Jak spodoba ci się ten film i będziesz super człowiekiem, jak zalajkujesz, zasubskrybujesz oraz napiszesz komentarz, ale także bardzo chciałbym, żebyście napisali, czy wam się podoba, jak odcinek jest podzielony na dwie części i jest daily, czy wolicie trzy odcinki, ale za to na przykład po sześć sezonów, żebyśmy rozgrywali tą drużyną. Czyli na przykład weźmiemy A C Milan i nie idziemy tak, że jest codziennie odcinek, lecz na przykład jest y, trzy odcinki w tygodniu, lecz po sześć sezonów. Jestem ciekaw, jaka forma wam się bardziej spodoba i oczywiście napiszę to w komentarzu, bo to naprawdę pomoże mi w rozwijaniu kanału, a też dopasujemy gdzieś pod was ten cały styl. Wiemy, że idą wakacje, będziecie mieć więcej czasu i też czy ta godzina dwudziesta pierwsza dla was jest optymalna. Mi się wydaje, że przed snem fajnie sobie pooglądać coś na YouTubie, więc wydaje mi się, że to jest najlepsza pora aktualnie na odcinki, ale oczywiście także chciałbym was wysłuchać, żebyście napisali w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jak to zrobicie. Na początek sezonu czwartego zakupujemy Hugo Llorisa. Jest to zawodnik już bardzo doświadczony, za tylko siedem milionów, ale to przez to, że ma osiem, trzydzieści osiem lat, osiemdziesiąt trzy miałem powiedzieć, to już miałby naprawdę dużo lat. Wydaje mi się, że już nie grałby w piłkę, ale trzydzieści osiem to jest wystarczająco, żeby być pierwszym bramkarzem mojej drużyny. Oraz Niakhaté do nas przychodzi, także bardzo ciekawy zawodnik za dwadzieścia milionów, więc tutaj już nie kupiliśmy żadnych wolnych zawodników z, w tym sezonie, z tego powodu, że nie potrzebowaliśmy, potrzebowaliśmy bardziej uzupełnienia składu bardziej doświadczonymi zawodnikami, którzy gdzieś tam nas poprowadzą na lepsze wyniki, bo oczekuję, żebyśmy zagrali w Lidze Europy przynajmniej w tym sezonie. A co tu się podziało z zawodnikach, których sprzedaliśmy, bo to naprawdę były dosyć grube transfery, niektórych posprzedawaliśmy, niektórych po prostu odeszli, ponieważ ich overall jest zbyt mały, no przez sześćdziesiąt cztery, no drużyna, która jest w League One, nie potrzebuje takich zawodników. Tutaj także wypożyczenia, żeby rozwijali się piłkarze. Cały czas gramy tą samą formacją. Czy zmieniliśmy coś w stylu taktycznym? Aktualnie nie. Wydaje mi się, że chcieliśmy zachować na jeszcze jeden sezon właśnie takie ustawienie, żebyśmy spokojnie mogli odbierać piłki, gdzieś tam nie szarpiąc się z rywalem i wyczekując jego błędów. Najlepszym naszym napastnikiem jest Ademowicz, który ma dwadzieścia jeden bramek, drugim jest Huagio, piętnaście bramek, Cho ma także czternaście bramek oraz Nieto ma dwanaście, więc dobrze to wygląda. Bernard oczywiście jedenaście asyst, kapitalny rozwój tego młodego wychowanka klubu i wydaje mi się, że to jest zawodnik, który naprawdę może być genialnym wzmocnieniem za parę lat naszej jedenastki oraz jedenastki reprezentacji Francji. Auxerre zajmuje drugie miejsce w lidze, więc zdobyliśmy wicemistrzostwo, co mnie bardzo cieszy. Nica w tym roku była trochę słabsza, P S G było po prostu dominujące i gdzieś tam chciało powalczyć o tego mistrza, patrząc na to, że stracili już w tych trzech latach pierwszych y, tego majstra, więc na pewno chcieli powalczyć, chcieli zrobić niespodziankę dla swoich fanów, a tutaj Lyon mógł zrobić naprawdę złość swoich fanów niesamowitą z tego powodu, że prawie aby odpadli z League One i by spadli do League Two, więc to na pewno byłoby dosyć dużym rozczarowaniem. Dużym rozczarowaniem jest to, że po raz czwarty odpadamy w ćwierćfinale Pucharu Francji, co szczerze mówiąc nie jest fajną sytuacją, bo powinniśmy spokojnie gdzieś tam osiągać sukcesy właśnie tą drużyną już w pucharach. Jak możecie zobaczyć, tutaj prawa obrona trochę szwankuje, powinien być ktoś lepszy oraz ten drugi środkowy pomocnik, no ale tutaj wiecie, mamy wielu młodych zawodników, którzy nie do końca się rozwinęli tak jakbym chciał. Tu oczywiście atak nie do końca tak wygląda, bo przeważnie graliśmy takim ustawieniem i to chyba jest aktualnie najlepsze nasze ustawienie naszej drużyny, więc zobaczmy, jak będzie wyglądać sezon piąty, który może być bardzo ciekawy, patrząc na to, że potrzebujemy wzmocnień, potrzebujemy dobrych zawodników, ale także będziemy próbować już zdobyć mistrza. Ten wynik jest trochę sensacyjny, bo z drużyny, która zajmowała środek tabeli, po trzech sezonach stworzyliśmy drużynę na europejskie puchary. Zobaczymy także debiut w Lidze Mistrzów, więc będzie bardzo, bardzo ciekawie. Sezon piąty zaczynamy od trzech wzmocnień. Na początek Rosier, to jest zawodnik na prawą obronę, na prawy wahadło, osiemdziesiąt dwa overalla, dwudziestodziewięcioletni Francuz za bardzo małe pieniądze, bo dwadzieścia pięć milionów. Patrząc na to, jak rynek francuski jest drogi, tutaj jest naprawdę fajna wartość tego zawodnika. Tolisso do nas także przychodzi za dwadzieścia milionów. Zawodnik, którego widać delikatny regres formy, ale zawodnik, który w lidze francuskiej powinien sobie poradzić, grał w Tottenhamie przez trzy sezony, więc wydaje mi się, że będzie dobrym dopasowaniem pod naszą formację, zwłaszcza że chcemy wzmocnić ten środek pola. No i Griezmann jako wolny zawodnik, Griezmann, który ma być doświadczeniem, który ma być także zawodnikiem, który strzeli parę bramek, bo nie oszukujmy się, zawodnik tej klasy musi po prostu nawet w wieku trzydziestu pięciu lat prezentować optymalny poziom dla siebie, a tutaj najlepszym naszym zawodnikiem jest Ademowicz. Griezmann strzelił jedenaście bramek, nie to trzynaście, Cho także jedenaście, ale był bardzo kontuzjogenny w tym sezonie, Bernard dwanaście asyst, więc całkiem spoko, no i Tolisso siedem siedem asyst, osiem bramek, także bardzo dobry sezon tego zawodnika. Także możecie zauważyć, że cały czas graliśmy bardzo podobnym ustawieniem. Tutaj zmieniliśmy lekko, ponieważ teraz po stracie piłki próbujemy od razu doskakiwać, co spowodowało trochę słabszy sezon z tego powodu, że gdzieś musimy się nauczyć tego stylu gry. No i zajęliśmy czwarty, czwarte miejsce w tej lidze, co mnie trochę rozczarowało, bo szczerze mówiąc byłem przekonany, że już co roku będziemy walczyć o tą Ligę Mistrzów. Nawet tutaj mi się gdzieś tam marzyło, patrząc na słabą formę P S G, mistrzostwo, no ale niestety tak dobrze nie było, no i tutaj musimy gorycz porażki trochę przyjąć na swoją klatę. Bardzo ciekawe drużyny odpadły, trochę legendarne, Montpellier czy Bordeaux, drużyny, które zdobywały mistrzostwo w tym kraju. My wygraliśmy na szczęście w Pucharze Francji, więc wreszcie przełamaliśmy tą klątwę ćwierćfinałów. Wygraliśmy z P S G cztery do dwóch, więc to bardzo dobrze wyglądało. A jak poszło nam w grupie oczywiście? Awansowaliśmy z drugiego miejsca. Grupę naprawdę mieliśmy bardzo przeciętną z tego powodu, że trafiliśmy tylko na jedną mocną drużynę, jaką był Manchester City, Klub Brugge, no i Shakhtar Donetsk to są drużyny, które nie powinny nam zagrozić i raczej nie zagrażały, tam ewentualnie remisy. Tutaj możecie zauważyć, że niestety trafiliśmy na Real Madryt, który nas gdzieś tam wyeliminował wynikiem siedem do trzech w dwumeczu. Szkoda, bo szczerze mówiąc po pierwszym spotkaniu miałem taki lekki niedosyt, bo zagraliśmy ok, Nie było najgorzej, ale drugie spotkanie już po prostu była katastrofa, więc wydaje mi się, że zbudowaliśmy większe doświadczenie na kolejny sezon. Zobaczymy, jak ten ostatni sezon będzie wyglądać, zwłaszcza w Lidze Europy. Szczerze mówiąc, mam lekką chrapkę na ten puchar, zobaczymy, czy nam się to uda, czy tym składem nam się uda, czy potrzebujemy bramkarza. Przypuszczam tak, bo Loris odchodzi już na emeryturę, więc na pewno będziemy kogoś potrzebować i ta liga mi się trochę tak marzy, ale czy damy radę? Będzie bardzo, bardzo ciekawie. No i jak myślicie, jak nam poszedł sezon ostatni? Na początku Meslier do nas przychodzi, osiemdziesiąt pięć overalla, bardzo dobry bramkarz, będzie zarabiać bardzo dużo, także bardzo dużo kosztował, ponieważ czterdzieści siedem milionów, ale jest Francuzem, będzie naszą podstawą. Także bardzo ciekawy francuski środkowy pomocnik Belengarde, który ma właśnie osiemdziesiąt overalla, będzie fajnym zawodnikiem do rotacji w środku pola za dwadzieścia milionów. Tutaj jest zawodnicy za darmo, oczywiście niektórzy się przebiją, tutaj nie wypał transferowy, ale wydaje mi się, że może być z perspektywą na kilka kolejnych lat, gdy zostanie dobrze powypożyczany, naprawdę być solidnym środkowym pomocnikiem do rotacji. Ademowicz trzydzieści bramek, czy dwadzieścia pięć, nie to piętnaście bramek, jedenaście asyst, ale Bernard czternaście bramek, piętnaście asyst, po prostu kapitalny zawodnik i kapitalne liczby właśnie tego środkowego naszego rozgrywającego, który już może grać praktycznie na każdej pozycji w środku pola. A jak nam poszło w lidze, bo na pewno to was ciekawi, zajęliśmy drugie miejsce, zdobyliśmy wicemistrzostwo. Szkoda, szczerze mówiąc, bo naprawdę przez długi czas byliśmy liderem tej Ligue jeden, ale niestety pod koniec trochę nie wytrzymaliśmy jednak tempa tych rozgrywek, ale także presji, która dosyć duża była na nas, dlatego gdzieś tam spadliśmy na niższe miejsce. Bordeaux spada, Foot i Troyes, więc trochę szkoda tych drużyn, no ale także możecie zauważyć, że Auxerre tylko trzy porażki w sezonie, dwie więcej od P S G. Szkoda, szczerze mówiąc, bo naprawdę liczyłem, że w tym ostatnim sezonie jesteśmy w stanie gdzieś tam wygrać. Tu oczywiście wygraliśmy, więc kolejne trofeum dla nas. Czy wygraliśmy Copa Nacional? No niestety nie, bo w półfinale P S G gdzieś tam zrewanżowało się sprzed porażką sprzed roku, więc wydaje mi się, że trochę mam taki gorycz porażki. Na szczęście w Lidze Mistrzów chciałbym bardzo, w Lidze Europy oczywiście. Przegraliśmy z Liverpoolem dwa, wygraliśmy z Liverpoolem dwa do jednego. Dlaczego powiedziałem, że przegraliśmy? Tego nie mam pojęcia. Wygraliśmy dwa do jednego, powinniśmy być dumni, że wygraliśmy w Lidze Europy, ale jednak, szczerze, gdybyśmy wygrali mistrzostwo, miałbym takie, dobra, to była dobra kariera, ale w tym momencie mam taki posmak, że czegoś mi brakuje, tego jednego sukcesu i chyba szczerze mówiąc nie do końca mogę się z tym pogodzić, że nie wygraliśmy jednak czegoś takiego większego. Szkoda, bo to była fajna kariera, fajnie było zagrać taką drużyną legendarną, fajnie było znowu poczuć ją właśnie w lidze francuskiej, fajnie było znowu tutaj zagrać właśnie w tej lidze, gdzieś tam przebudować ten zespół. Trochę nieoczywistych zawodników, zauważyliście, że od kiedy właśnie rozbijam na dłuższe sezony te kariery, to biorę trochę zawodników, których nigdy nie brałem z tego powodu, że gdzieś mi się pokazują, gdzieś po prostu wyglądają fajniej niż w tych pierwszych trzech sezonach i gdzieś nie ma tej monotonii, wydaje mi się. Oczywiście bierzemy dużo zawodników z wolnego rynku, no ale gra nam na to pozwala, a też bardzo ciężko by było osiągać sukcesy bez tego.
A jednak chciałbym zakupować zawodników, którzy nie są do końca oczywiści, żebyście także mieli przegląd na to wszystko, co się dzieje, żebyście poznawali większość zawodników, żebyście poznawali też kariery w innym kierunku, bardziej takim taktycznym, nie kupowania na siłę jakichś najlepszych piłkarzy, tylko właśnie z myślą, że słabszymi piłkarzami przy odpowiedniej taktyce, przy odpowiednich wytycznych poszczególnego piłkarza da się osiągać lepsze wyniki niż powinny. Dlatego też często słyszałem zarzuty, że po prostu wygrywam za dużo, ustawiam te przebudowy. Możecie zauważyć, że nie. Po prostu w odpowiednim momencie zmieniam dane taktyczne, także wytyczne i ta drużyna gra po prostu lepiej, w zależności od tego, jak piłkarzy mam oraz uni od ich umiejętności. Zauważcie, że na przykład w tym momencie linię obrony mam bardzo solidną, ale na przykład nie potrafię rozgrywać, więc w tym momencie na przykład posiadanie piłki, czy było problematyczne? Nie do końca, z tego powodu, że jednak przy rozgrywaniu to Tolisso Bernard częściej dziś mieli tą piłkę, którzy naprawdę są wybitni w podaniach, niż nasza obrona. Gdybym grał lagą, no to oni by musieli rozgrywać, gdzieś podawać te celne, długie piłki, wtedy już by były problemy. Mógłbym ich inaczej rozwijać, ale po prostu nie chciałem. Chciałem, żeby byli szybcy, nieprzewidywalni oraz bardzo dobrzy w obronie i to się gdzieś tam udało. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, że zasubskrybowaliście ten kanał po więcej materiałów, bo będziesz wtedy super człowiekiem, będziesz nad człowiekiem, będziesz fenomenalnym i będziesz przyjacielem załogi. Oczywiście zapraszam was na Discorda, bo dawno to nie robiłem, a naprawdę warto wejść, zwłaszcza że jest nowy sezon i bardzo dużo eventów, które gdzieś tam chcemy wam zaproponować, ale także chcemy w zupełnie inny sposób tworzyć tą załogę i jestem ciekawy, jak to wyjdzie, więc zapraszam was i zobaczenia. Do zobaczenia kolejnym razem.